Rozglądając się na co dzień dookoła, widzimy, jak niesamowity postęp dokonał się przez ostatnie dekady. Ale czy możemy spodziewać się czegoś jeszcze szybszego, czegoś, co zmieniać się będzie tak szybko, że jako zwyczajni ludzie nie będziemy w stanie ogarnąć tego naszymi umysłami? Otóż okazuje się, że jest taka koncepcja, nazywa się osobliwością technologiczną. No właśnie, osobliwość technologiczna brzmi dosyć dziwnie. Osobliwość, osobliwość, gdzieś już słyszeliśmy ten termin. Otóż oczywiście osobliwość znajduje się wewnątrz czarnej dziury, a przynajmniej wydaje nam się, że znajduje się wewnątrz czarnej dziury coś takiego. No w tym przypadku <laughs> osobliwość technologiczna oznacza jednak coś innego. Oznacza taki punkt w rozwoju naszej technologii, w którym po prostu to wszystko już dalej będzie szło lawinowo. Okej, może podam jakiś przykład. Wyobraźmy sobie, że budujemy różnego rodzaju sztuczne inteligencje. No i one stają się coraz bardziej zaawansowane. Na początku budujemy jakąś taką sieć neuronową, która na przykład jest w stanie imitować umysł karalucha, tak? Potem zaczynamy rozwijać ją dalej, zaczynamy ją rozwijać tak, że jesteśmy w stanie imitować na przykład właśnie mózg i jego działanie u szczura. Potem piesa, piesa, szympans, delfin, dinozaur, a potem rzucamy w niego 2 miesiące kamieniami, aż następnie tworzymy sztuczną inteligencję, która dorównuje zdolnościom poznawczym i inteligencją człowiekowi. A następnie budujemy coś, co jest od nas sprawniejsze, co jest lepsze. No i w tym momencie ta sztuczna inteligencja, która jest od nas sprawniejsza, która jest od nas inteligentniejsza, która jest od nas szybsza, cyfrowa przede wszystkim, nie analogowa, może zacząć budować kolejne swoje wersje. Szybsze wersje, powiedzmy. Może zbudować szybszą wersję samej siebie, ta kolejna wersja może zbudować jeszcze szybszą wersję samej siebie w jeszcze krótszym czasie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, aż w końcu osiągamy taki punkt, gdzie to wszystko już po prostu lawinowo zaczyna lecieć do przodu. No my nie jesteśmy w stanie tego ogarnąć, jeżeli sami również byśmy się nie usprawnili. Więc w tym punkcie osiągnęlibyśmy właśnie tę osobliwość technologiczną. Oczywiście jest tu szereg różnych obwarowań, to jest taki bardzo uproszczony schemat, bo musimy pamiętać, że, moi drodzy, to nie do końca musi tak być. Może się okazać, że na przykład ta lepsza superinteligencja może być mniej sprawna w budowie kolejnych swoich instancji od tej poprzedniej, bo ta poprzednia ma najzwyczajniej w świecie większe <laughs> doświadczenie chociażby w tym, tak? Tu musimy jakby uwzględniać różne tego typu elementy, ale spokojnie, to jest tylko jakiś taki element, znaczy taki schemat właściwie do zobrazowania tego wszystkiego, tak żeby łatwiej nam było uchwycić, czym właściwie ta osobliwość technologiczna jest. Jeśli ktoś oglądał nową serię na Netflixie Miłość, Śmierć i Roboty, to tam był taki odcinek o jogurcie. Dosyć zabawna historyjka, kiedy to kultury bakterii w jogurcie rozwinęły się tak bardzo, że właśnie stworzyły w pewnym momencie taką osobliwość, nazwijmy to biotechnologiczną. No i generalnie zaczęły zarządzać ludzkością tak, że rozwiązały wszystkie problemy, które nas trapiły. I nie jest to reklama Netflixa, a mogłaby być. No ale niestety się nie odezwali. W każdym razie, jeżeli chcecie sobie zobaczyć, jak wyglądałaby taka osobliwość technologiczna, co mogłaby nieść dla ludzkości, no to polecam właśnie zobaczyć sobie ten oto odcinek i wtedy złapiecie taką generalną zasadę, jak to wszystko może sobie działać. No i właśnie, co taka osobliwość technologiczna, jeżeli zostałaby osiągnięta, mogłaby nam dać? Co dzięki temu mogłoby się stać? Jakie zagrożenia by w związku z tym czyhały na ludzkość? No bo to też nie jest nigdy tak, że wszystko jest sielanką, wszystko jest pięknie, wszystko jest wspaniale. Musimy za każdym razem patrzeć dwutorowo. Z jednej strony mamy te benefity, mamy to, co możemy zyskać, mamy te ułatwienia w życiu, mamy to, co mówiłem chociażby w odcinku o naszej prywatności, tak? Z jednej strony jest nam fajnie, żyje się miło, żyje się ciekawie, żyje się szybko, doświadczamy coraz więcej, a coraz lepiej, coraz bardziej, ale z drugiej strony oddajemy swoją prywatność w zamian za to bezpieczeństwo, czy prawda, taki luksus życia, nazwijmy to. I tutaj tak samo, z jednej strony mamy te udogodnienia, ale z drugiej strony przecież czyha też wiele niebezpieczeństw. A w końcu oddajemy się pod, no, można powiedzieć, nadzór czegoś, co może być od nas dużo inteligentniejsze, co może być od nas bardziej przebiegłe, co może mieć w końcu, koniec końców, dużo więcej zasobów, żeby móc nam też najzwyczajniej w świecie zaszkodzić. No więc co nam to da właściwie? No mnóstwo rzeczy. Słuchajcie, zmiany zajdą właściwie w każdym aspekcie naszego życia. Weźmy na przykład medycynę. Dużo lepsze chociażby genetyczne dopasowywanie terapii do danej choroby. Wręcz nawet moglibyśmy pokusić się o technologię, która byłaby w stanie indywidualnie dopasowywać terapię, leczenie, leki do danego przypadku, bo jednak każdy przypadek niektórych chorób lekko różni się właśnie przez to, że mamy różne te genomy.
No i tutaj mogłaby to taka super inteligencja właśnie nam chociażby załatwić. Druga rzecz, no to podróże kosmiczne chociażby, tak? Nowe napędy, nowe systemy, dzięki którym moglibyśmy sobie właśnie w tym przestrzeni kosmicznej podróżować. Być może nawet opuścić Układ Słoneczny za czas jakiś. Być może odkrycia na polu fizyki teoretycznej, astrofizyki, bo i te na pewno szłyby bardzo, bardzo, bardzo do przodu, pozwoliłyby na skonstruowanie na przykład napędu Alcubierre'a. Być może taka właśnie osobliwość technologiczna, tak? Czy też ta superinteligencja, która w jej wyniku by powstała, mogłaby w jakiś sposób wytworzyć, o ile jest to możliwe oczywiście, nam właśnie egzotyczną materię, która jest potrzebna do tego, żeby zagiąć czasoprzestrzeń w odpowiedni sposób, żebyśmy mogli w takim bąblu podróżować między gwiazdami. No, bez tego jakby wydaje się to być bardzo, bardzo niepewną przyszłością, jeżeli mówimy tu oczywiście o podróżach międzygwiezdnych, czyli medycyna, czyli kosmos, czyli życie na Ziemi, to też problemy, które nam wydają się być może ciężkie do rozwiązania dla takiej inteligencji, która widziałaby to wszystko z góry, że tak powiem, no, mogłyby się okazać wcale niezbyt skomplikowane. Czy też na przykład odpowiednia dystrybucja towarów, dóbr, które no, marnują się w tym momencie najzwyczajniej w świecie. Mówiłem też kilka odcinków wcześniej o miniaturyzacji różnych chipsetów, które mogłyby być wręcz dosłownie w opakowaniach różnych produktów używane i dzięki temu mielibyśmy na bieżąco informacje, gdzie znajdują się jakie potrzebne artykuły. Nie wiem, na przykład gdzieś brakuje ryżu, gdzieś gnije po prostu, bo jest go za dużo, można to gdzieś tam przeflancować. No oczywiście mówimy tu już o takiej sytuacji i stanie polityczno-gospodarczym jak ze Star Trek dosłownie, ale to nie jest niemożliwe, potrzebujemy tylko odpowiedniej technologii, żeby to najzwyczajniej w świecie wdrożyć. No, pytanie tylko, czy to jest to, czego oczekujemy i czy to jest to, co jest nam potrzebne i czy to jest to, na co czekamy. No ale tu już każdy musi odpowiedzieć na to pytanie we własnym zakresie. Ale czy taka technologiczna osobliwość jest w ogóle możliwa do osiągnięcia? To jest zastanawiające pytanie. Czy nasze, że tak powiem, możliwości mogą doprowadzić do powstania czegoś takiego? No tu się można zastanowić, bo no weźmy na przykład sobie na tapet tranzystor, tak? Generalnie tranzystory stawały się coraz mniejsze, coraz bardziej te systemy wszystkie stawały się wydajne, procesory niby coraz szybsze, no ale w pewnym momencie doszliśmy już do tego minimalnej wielkości takiego tranzystora, tak? Niżej niż atomowe, że tak powiem, już te cegiełki nie zejdziemy, po prostu nie będziemy w stanie stworzyć w pewnym momencie mniejszego tranzystora, no i jakby ta prędkość komputera, czy prędkość tego całego zestawu, który będzie potrzebny, no będzie ograniczona. Wymyśla się różne oczywiście sposoby, żeby to obejść. Mamy przecież wielordzeniowe procesory, mamy różne te architektury, które działają w ten sposób, żeby obchodzić właśnie tenże problem i jednak wydajność całego systemu zwiększać, mimo tego, że no jakby już jednostkowo nie jesteśmy w stanie tego przyspieszyć.
No ale to też pewne wyzwania technologiczne, inżynieryjne przed nami stawia. No i pytanie, czy po prostu będzie w stanie technologia, którą my będziemy mogli stworzyć, doprowadzić do tego, żeby przeskoczyć ten problem, żeby stworzyć po prostu coś, co będzie jakby za tą barierą, za tą granicą. Kolejna rzecz, może się w końcu okazać, że AI nie będzie wcale mądrzejsze, jeżeli zasymulujemy dobrze taki właśnie ludzki umysł, no to być może pojawi nam się sztuczna inteligencja, która będzie wierzyła w płaską ziemię. Hej, dlaczego nie? Mamy przecież ludzi, którzy wierzą w takie rzeczy. Mamy ludzi, którzy niekoniecznie przyczyniają się do tego, żeby ludzkość szła do przodu, żebyśmy się rozwijali, żeby było nam coraz lepiej. A przecież te mózgi mamy jednak, jakby nie patrzeć, takie same. No, nie różnią się one pod tym <laughs> względem w żaden sposób. Nie mówimy tu oczywiście o jakichś ludziach z uszkodzonymi mózgownicami. <laughs> Natomiast to, w jaki sposób wypełniamy te nasze połączenia neuronowe, w jaki sposób gdzieś tam, prawda, te nasze mózgi karmimy i zapełniamy, definiują to, czym się stajemy i w jaki sposób działamy. No i tutaj jakby musimy mieć na uwadze też to, że taka sztuczna inteligencja niekoniecznie może właśnie w takim kierunku gdzieś tam nam podążać. Zresztą słyszałem kiedyś bardzo ciekawy wykład na temat tego, czy sztuczna inteligencja może być leniwa. I tu polecam Wam poszukać sobie na YouTubie właśnie tego wykładu. Jest co prawda po angielsku, natomiast jest arcyciekawy, bo pokazuje pewne problemy, o których na co dzień się nie mówi w kontekście właśnie sztucznych inteligencji, a które mogą się pojawić. I ja tu mówię oczywiście już o czasach, kiedy powstanie prawdziwa sztuczna inteligencja, bo to, co jest gdzieś w tym zegareczku, prawda, czy w jakimś telefoniku i tak dalej, to nie są sztuczne inteligencje, absolutnie. To są różnego rodzaju algorytmy, jakieś tam podłączone przez internet do sieci neuronowych różnego rodzaju, prawda, programy, które mają symulować w pewien sposób działanie czegoś takiego jak ludzki mózg, ale absolutnie nie dorastają możliwościami do ludzkiego mózgu, no i w żaden sposób nie wyczerpują, bym powiedział, nawet tego właśnie tej definicji sztucznej inteligencji. Zresztą niektórzy mają bardzo za złe, że się używa wszędzie teraz sztuczna inteligencja w telefonie, we wszystkim, w aparacie, w szczoteczce do zębów, bo to rozmywa, jakby nie patrzeć, troszeczkę całą definicję i ludzie mają potem złe pojęcie na ten temat. No i tak to, moi drodzy, wygląda. Oczywiście zachęcam Was do dyskusji w komentarzach. Piszcie, co wy myślicie na ten temat, czy taka osobliwość technologiczna nas czeka, czy czeka nas za naszego życia, bo to też jest ciekawy aspekt. Ja z chęcią bym chyba coś takiego zobaczył, aczkolwiek boję się, że to, co bym zobaczył, niekoniecznie byłoby tym, co chciałbym ujrzeć. To jest <laughs> ten drugi aspekt, o którym wspominałem. Więc piszcie, czy to jest możliwe, czy wydarzy się za naszego życia, czy czekacie na to, czy raczej się tego obawiacie. Jestem ciekawy waszych opinii. A my widzimy się w kolejnym odcinku, więc do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.